Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Powoli trzeba będzie pomyśleć o wymianie oleju w Maździe. W Hondzie może jeszcze nie, chociaż nie wiem, może wymienię przed zimą. Honda póki co zrobiła 6000 km, a Mazda chyba 8, ale sprawdźmy. Fajne jest to w Maździe, że ona pokazuje, odlicza tu ładnie, ile jest od ostatniego resetu. Brakuje mi tego w Hondzie. Przy okazji widzicie, jak długo się rozpala ekran. Trochę długo, nieprawdaż? No jeszcze mi nie działa, jeszcze jest... Zgadzam się. Jeszcze myśli. No, teraz powiedzmy działa. Takie to premium. Kliknąłem, a on jeszcze się nie otwiera. No i mamy monitor stanu pojazdu, obsługa i mamy 11 884 km niby zostały, czyli powiedzmy 12 tysięcy, no, czyli zrobiła 8 tysięcy kilometrów. Jeszcze niby 40% zostało tej jakości oleju. Nie pamiętam, kiedy wymieniałem ten olej, trzeba sprawdzić, podlinkuję. No nic, póki co kupiłem zestaw filtrów. Mazda i Honda jeździła na Knechcie. Tu akurat mi został jeszcze jeden Knecht z Hondy. Ale powiem wam, że się trochę zraziłem, bo nie wiem, czy pamiętacie ostatnio, jak zakładałem Knechta do Hondy, to wam też podlinkuję ten filmik. Był Made in China. Ten akurat jest Made in Austria. No ja wiem, że może to nie ma specjalnego znaczenia, no ale generalnie jak człowiek widzi Made in China w samochodzie, to przynajmniej ja się trochę denerwuję. Oprócz tego tam była różnica z zaworkiem na dnie, tym zaworkiem, którego nie ma w wersji chińskiej. Więc pomyślałem sobie, że póki co nie będę zamawiał Knechta, chociaż jest tańszy na przykład od Mana. No i wziąłem zestaw filtrów od Mana. Oczywiście nie jest to lokowanie produktów. Wszyscy mnie od razu chcą oskarżać. No wiadomo, że ja muszę coś wam pokazywać, to nie znaczy, że to jest lokowanie. No po prostu wybrałem Mana tym razem. Także mam dwa, wziąłem sobie od razu dwa do... Coś tu się pomieszało. Dwa do Mazdy i dwa do Hondy. Tak to wygląda. No i przy okazji zestaw podkładek. Bo żeby to miało sens, zamawianie podkładki po złoty, coś tam, żeby to miało sens, akurat znalazłem sklep, który miał i do Mazdy, i do Hondy. Ciężko znaleźć taki sklep, powiem wam szczerze.
Plus wysyłka była, bo to nie było na Allegro, plus wysyłka akurat w tym sklepie była do paczkomatu, bo normalnie w tych wszystkich sklepach internetowych są kurierzy za... Jeden chciał chyba, słuchajcie, 65 zł za wysyłkę. No po prostu zwariowali, jak słowo daje. No, a w tym sklepie akurat był paczkomat. No i wziąłem sobie chyba tam po 10 sztuk czy ileś. To jest chyba do Mazdy pod Erlinga, a to jest do Hondy. Tu nawet podpisali Honda Accord. Także mamy, a jeszcze sprawdźmy z ciekawości produkcję, czy to jest oryginał niemiecki. No mamy Made in Germany w przypadku filtra do Mazdy. I sprawdźmy jeszcze Hondę. Też Made in Germany. No MAN akurat nie stosuje też żadnego zaworku na dnie. Ale widzę tam, słuchajcie, jakąś sprężynkę. Czy to jest sprężynka? Takie wrażenie, że to sprężynka. Może powinniśmy porównać wagę Mana i Knechta. Ciekawa sprawa. Jeśli chcecie taki odcinek, to napiszcie. Thermomix ma bardzo dokładną wagę, no to możemy ewentualnie sprawdzić. Odszukałem woreczki ze starymi podkładkami, przesypałem je teraz do jednych. Także taki mam zapas podkładek do Mazdy i tutaj do Hondy. Także tutaj sobie zrobiłem taką śrubkę jako wieszak i mamy podkładki. A to oryginał Mazdy filtru zostawiłem sobie dla porównania. Ten filtr wkręciło kiedyś ASO po przeglądzie. Made in Japan. Dzięki. Trzymajcie się.